No i po takim zabiegu mamy w obrazie RTG bardzo ładnie widać takie jasne zakończenia kości i to jest właśnie ta nasza endoproteza.
Że mamy problem z funkcjonowaniem, wchodzeniem po schodach, schodzeniem ze schodów. Przede wszystkim ta całkowita proteza jest dedykowana takim osobom.
I wtedy rzeczywiście, jeżeli to się potwierdza z obrazem radiologicznym zniszczenia tej chrząstki, jedynym wyjściem może być wtedy endoproteza.
Idealnym kandydatem jest osoba, która spełnia te wszystkie kryteria i faktycznie nie reaguje na takie formy leczenia mniej inwazyjne.
Nie tylko pacjent decyduje, bo nie możemy jeszcze wejść sobie do szpitala i powiedzieć, kupuję endoprotezę kolana, proszę mi zrobić. Chyba że można, nie wiem.
Cześć, to jest Talks for Life, czyli odcinek podcastu nowy, podcastu o zdrowiu, o fizjoterapii, o treningu, o tym, co może się zadziać w różnych naszych mięśniach, stawach albo w kwestii dolegliwości bólowych, co może nam utrudnić życie, a my jesteśmy tutaj od tego, żeby troszeczkę wam, albo nawet bardzo wam w tym pomóc. Dlatego dzisiaj moimi gośćmi są Kamil Kozakowski i Maciek Czajka.
Cześć.
Dzień dobry.
I to są nasi fizjoterapeuci ze studia Fizjo4life w Warszawie. Ja nazywam się Natasza Geldon, a z chłopakami dzisiaj porozmawiam o tym, dla kogo, kiedy dobrą opcją jest wstawienie endoprotezy stawu kolanowego. Czyli odcinek kierujemy głównie do tych osób, które może rozważają taką opcję, które mają dolegliwości bólowe w stawie kolanowym, które są, nie wiem, po urazach albo usłyszeli od lekarza, że jest to jakaś forma, która może ułatwić życie. Tylko czy faktycznie? I to się zaraz wyjaśni. Więc porozmawiajmy najpierw o takich podstawach. Więc może powiedzmy naszym słuchaczom i osobom, które nas oglądają, na czym polega w ogóle wstawienie endoprotezy stawu kolanowego.
Więc jest to taki zabieg, który polega na tym, że usuwa się fragment kości w jej dalszej części po to, żeby w to stawić implant, czyli taką tytanową najczęściej strukturę, która będzie zastępowała tą powierzchnię chrzęstną i tą powierzchnię w ogóle stawową w kolanie, czyli i na piszczeli, i na kości udowej trzeba wymienić część kości, która będzie tworzyła później staw.
To jest to trochę taki, jak u mechanika zabieg w samochodzie, wymiany jakiejś tam części na nową z innego materiału, nie będącą naszym jakby naturalnym kośćcem.
No dokładnie tak. Otwieramy kolano, najczęściej u takich pacjentów widać taką podłużną bliznę z przodu kolana, przechodzącą sobie przez rzepkę, przez sam środek kolana. No i Chirurg, operator po odciągnięciu rzepki na bok robi bzium, wycina kawałeczek, to co Kamil wcześniej powiedział, kości na kości udowej, tam montuje najczęściej tytanową nakładkę, to samo się dzieje na kości piszczelowej. W jeszcze niektórych przypadkach czasami też mamy do czynienia z plastyką powierzchni stawowej na rzepce, czyli ten staw rzepkowo-udowy, który też jest częścią kompleksu kolanowego. No i po takim zabiegu mamy w obrazie RTG, dokładnie w obrazie RTG bardzo ładnie widać takie jasne zakończenia kości i to jest właśnie ta nasza endoproteza.
Sztuczne kolano. Dobrze, to po co, albo nie wiem, kiedy, komu najbardziej takie sztuczne kolano w uproszczeniu może się przydać?
No przede wszystkim będzie to grupa osób starszych, która ma duże zmiany zwyrodnieniowe w kolanie, czyli te powierzchnie pomiędzy jedną kością a drugą są już mocno zużyte, łąkotka, chrząstka. W tym stawie kolanowym mogą się pojawiać takie wyrośla kostne, które w konsekwencji powodują, że to kolano boli, że ono się nie rusza odpowiednio, czyli na przykład, że jest takie przykurczone, że mamy problem z funkcjonowaniem, wchodzeniem po schodach, schodzeniem ze schodów. No i przede wszystkim ta całkowita proteza jest dedykowana takim osobom.
Czyli to jest ta główna grupa, osoby starsze z jakimiś tam formami degeneracji już w tym stawie, tak?
Tak, tutaj należy też wspomnieć o tym, że endoproteza może być też wyjściem w przypadku na przykład wypadków komunikacyjnych, czyli dochodzi do jakiegoś uszkodzenia, gdzie to uszkodzenie struktur jest tak rozległe w obrębie kolana, że już nie za bardzo da się to odratować w inny sposób i też wtedy dokonujemy wymiany powierzchni stawowych. Ewentualnie też osoby, które są dotknięte jakiegoś rodzaju chorobami autoimmunologicznymi, takie jak na przykład RZS, gdzie też nawet wtedy w młodszym wieku wcześniej może dojść do na tyle poważnego uszkodzenia tej chrząstki, że powiedzmy leczenie zachowawcze w pewnym momencie już przestanie być skuteczne i jedyną dostępną opcją będzie po prostu wymiana stawu.
To skąd ja, jako taki zwykły śmiertelnik, zwykły człowiek, laik, mogę wiedzieć, kiedy powinnam się zacząć zastanawiać, czy to na przykład jest opcja dla mnie i z kim to najlepiej skonsultować?
Znaczy przede wszystkim, no to tutaj trzeba zacząć od tego, że w tym pomocne są badania obrazowe, żeby zobaczyć, czy to kolano już tak ewidentnie nadaje się do protezy, do wymiany.
Wymiany?
To wystarczy tutaj tak naprawdę rentgen, bo normalnie w kolanie jest tak, że ta kość udowa i kość piszczelowa, one są oddzielone przestrzenią, w której jest właśnie ta chrząstka i łąkotka. Jeśli najczęściej jest to tak, że to kolano jest prostowane na beczce, czyli że ono jest wygięte tak do boku i w związku z tym obciążenie w kolanie przechodzi na przyśrodkową stronę. Więc jeśli jest tak, że ta boczna część kolana, ta przestrzeń pomiędzy jedną a drugą kością jest zachowana, a z drugiej ona jest bardzo zwężona, no to już po samym rentgenie widzimy, że ta łąkotka i chrząstka tam praktycznie nie funkcjonuje. Natomiast z takim bardziej precyzyjnym badaniem, które jest w stanie zróżnicować, czy ten ból na przykład po wewnętrznej stronie kolana, czyli po tej przyśrodkowej stronie kolana, czy on wynika, dajmy na to, z uszkodzenia łąkotki tylko i wyłącznie, czy z jakiegoś uszkodzenia chrząstki tylko i wyłącznie, czy to jest kwestia już jakichś takich naprawdę daleko posuniętych zmian i zmian w innych częściach tego stawu, no to to badanie rezonansu jest w tym przypadku lepsze.
No a tak z waszej ludzkiej perspektywy fizjoterapeutów, to w którym momencie faktycznie endoproteza kolana jest najlepszym rozwiązaniem?
Tak jak powiedział Kamil, rzeczywiście to badanie radiologiczne będzie jednym z czynników, które bierzemy pod uwagę pod kątem potencjalnej wymiany stawu kolanowego. A z naszej perspektywy, powiedzmy, pracy bardziej, nie wiem, gabinetowej czy na sali, no to musimy wziąć pod uwagę to po prostu, jak wygląda poziom bólu u tego pacjenta, jego funkcję, czyli to, o czym mówiłeś na początku, czyli czy jest w stanie chodzić po schodach, czy w ogóle jest w stanie się lokomować w miarę bezboleśnie. I to, jak on reaguje na nieoperacyjne formy, tak? Czyli ćwiczenia, czyli jakiegoś rodzaju terapię manualną. Możemy stosować sobie, pewnie będziemy o tym rozmawiać dalej, różnego rodzaju ostrzykiwania, czyli czy to przynosi efekt, czy to przynosi ulgę, nawet chwilową, czy już tak naprawdę żadne zabiegi nie przynoszą żadnego skutku i wtedy rzeczywiście, jeżeli to się potwierdza z obrazem radiologicznym zniszczenia tej chrząstki, jedynym wyjściem może być wtedy endoproteza.
Ja myślę, że to jest całe takie kontinuum, które musi się łączyć. Osobą, tak naprawdę takim idealnym kandydatem do protezy byłaby osoba, która ma zarówno te zmiany radiologiczne, takie mocno zaawansowane, jak i ma takie cechy, które już są widoczne po prostu w codziennym funkcjonowaniu. To znaczy, że to kolano boli bardzo mocno i to niezależnie tak naprawdę od tego, czy ono jest w ruchu, czy w bezruchu, niezależnie od trudności wykonywania zadania, czyli na przykład, że ono boli w trakcie chodzenia, nie trzeba tylko na przykład wchodzić po schodach, co zazwyczaj jest bardziej obciążające dla kolana. I nie jest tak, że ono boli na przykład tylko w trakcie wchodzenia czy schodzenia ze schodów, tylko że ono boli po prostu już całymi dniami. U osób, które już mają kolano tak zwyrodniałe, że ono się nadaje do protezy, często się pojawia właśnie ten przykurcz, o którym wspomniałem, i to jest też istotny czynnik.
No i to wszystko łączy się tak naprawdę z wiekiem. No i ja osobiście w gabinecie też często po prostu widzę tak wzrokowo, bo ta szpotawość myślę, że jest takim bardzo dużym czynnikiem w kontekście zużywania się tego kolana. Szpotawość, czyli to, że one są prostowane na, takie mówi się prostowane na beczce, czyli wygięte do boku, więc no jak łączę to wszystko w kropki, łączę te kropki ze sobą, przepraszam, to ja już widzę, że to kolano najprawdopodobniej już nawet bez patrzenia na rentgen i bez patrzenia na rezonans, ja wiem, że tam już będą duże zmiany zwyrodnieniowe. Jak po prostu badam takie kolano, patrzę na nie, słucham o objawach, więc takim idealnym kandydatem jest osoba, która spełnia te wszystkie kryteria i faktycznie nie reaguje na takie formy leczenia bardziej mniej inwazyjne.
To kto o tym tak ostatecznie decyduje? Czy to może zdecydować sam pacjent, czy lekarz, czy fizjoterapeuta, czy wszyscy we współpracy?
Przede wszystkim porozumienie lekarza z pacjentem, tak? Czyli chirurga z osobą. No wiemy, że nie tylko pacjent decyduje, bo nie możemy jeszcze wejść sobie do szpitala i powiedzieć, kupuję endoprotezę kolana, proszę mi zrobić. Chyba że można, nie wiem, ale raczej żaden operator się tego nie podejmie, więc to jest po prostu wspólna, jakaś rodzaju wspólna decyzja osoby, której to kolano jest częścią, tak? I specjalisty, który po prostu zna się na temacie.
W idealnym świecie byłoby tak, że tą decyzję podejmowalibyśmy w trójkę, czyli pacjent, fizjoterapeuta i lekarz. Nie zawsze tak to wygląda, natomiast ostateczna decyzja myślę, że i tak należy do pacjenta, a warto tylko dążyć do tego, żeby ten pacjent, tak jak z mojej perspektywy ja na to patrzę, żeby ten pacjent miał pełen ogląd na to, jakie są opcje postępowania.
Tak, no dlatego jedną z podstawowych funkcji naszych, czyli fizjoterapeutów w całym procesie jest po prostu edukacja i uświadamianie człowieka, z czym się wiąże ta endoproteza i jakie w ogóle ma opcje.
No tak właśnie chciałam zahaczyć o alternatywy też w kontekście tego, co Maciek wcześniej wspomniał o ćwiczeniach i o tej pracy gdzieś tam na sali, czy o terapii manualnej. Jakie są alternatywy, zanim ta endoproteza kolana faktycznie jest już taką ostatecznością? Jak to wygląda? Czy można uniknąć, nie, endoprotezy kolana tak w skrócie?
To zależy. Jeżeli mamy już do czynienia z dużymi zmianami zwyrodnieniowymi w kolanie, no to my nie jesteśmy w stanie ich wyleczyć na poziomie czy gabinetu, czy sali, tak? Żadnego rodzaju ćwiczenia, czy terapia manualna, czy iniekcje nie spowodują odwrócenia się tych zmian zwyrodnieniowych. Więc to, co my możemy robić, to możemy poprawiać siłę, możemy poprawiać funkcję tego kolana, jego zakres ruchomości, być może w jakimś stopniu.
Jesteśmy w stanie działać przeciwbólowo różnego rodzaju interwencjami, ale nie naprawimy samej chrząstki, tak? Więc jeżeli tam już rzeczywiście jest dużo, dużo zniszczeń i ona jest w bardzo kiepskiej kondycji, to najprawdopodobniej ta endoproteza tak czy siak będzie musiała zostać wykonana, prędzej czy później. Tak, to co my możemy zrobić, to spróbować ją odłożyć trochę w czasie, szczególnie jeżeli tutaj będziemy mieli do czynienia z trochę młodszym pacjentem, o czym pewnie, dlaczego to pewnie zaraz to poruszymy, albo też wykorzystać ten czas jako przygotowanie do późniejszej rehabilitacji po endoprotezie, bo to, że my poświęcimy czas przed operacją na próbę jej odłożenia, to nie będzie w ogóle też zmarnowany czas, tylko to będą też te ćwiczenia i ta cała interwencja będzie miała też bardzo duże przełożenie na to, jak szybko dana osoba wróci na przykład po operacji.
Znaczy, myślę, że tutaj jest kilka metod. Są też metody farmakologiczne, czyli podanie sterydu, czyli no nawet nie tyle farmakologiczne, co też takie z wykorzystaniem na przykład osocza, czyli z własnych tkanek, własnego płynu, powiedzmy, który jest u nas w organizmie. Są takie metody, które mogą ten ból złagodzić troszeczkę, natomiast jeśli jest wskazanie do endoprotezy, są duże zmiany zwyrodnieniowe, tak jak powiedział Maciek, no to z moich doświadczeń bardzo rzadko udaje się sprowadzić te dolegliwości do zera, więc teraz pozostaje tak naprawdę pytanie, jak wygląda funkcjonowanie tej osoby, na ile to interferuje, na ile to wpływa na jej życie, na ile te dolegliwości są duże, jaki ona ma próg bólu i na podstawie tego trzeba podjąć decyzję, czy trzeba robić tę operację już, czy można ją troszeczkę odroczyć, tak żeby to zwyrodnienie, które prowadzi do protezy, cofnąć. To jest niestety niemożliwe takimi mniej inwazyjnymi metodami, więc możemy tylko dyskutować ewentualnie, jak daleko w czasie jesteśmy w stanie to odsunąć i czy też jest sens, bo to jest pewnie trochę inny temat, ale dziwnie, że powie to fizjoterapeuta. Myślę, że czasami pacjenci tracą na tym, że odwlekają tą protezę w czasie, bo przez to, że nie chodzą, że nie ruszają się, to nie tylko tracą, jeśli chodzi o satysfakcję z życia, ale też mogą po pewnym czasie zachorować na cukrzycę, nadciśnienie, słabną im mięśnie, słabną kości i tak dalej, i tak dalej.
No myślę, że to jest
No chyba, że pracują zachowawczo, tak, z wami.
tak, ale też pamiętajmy, że zachowawczo, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, jesteśmy w stanie do pewnego tylko momentu działać i rzeczywiście w tym wypadku ta uporczywa fizjoterapia może być wręcz szkodliwa dla pacjenta, tak, bo nie ma też co straszyć tą endoprotezą, tak, to jest w miarę już w tej chwili rutynowy zabieg, że rzadko się zdarzają jakieś poważne powikłania, już można powiedzieć, że lekarze mają w małym palcu tą operację, bo jest jedną z częściej robionych takich zabiegów ortopedycznych.
Więc jeżeli rzeczywiście już są te wskazania, pacjent słabo funkcjonuje, boli, nie chodzi, przez to nie obciąża kończyny, więc osłabiają się mięśnie, to też nie ma sensu tego przedłużać, tak? Bo te deficyty, które się pojawią przez ten czas, kiedy on nie będzie obciążał tej nogi, mogą być później nie do nadgonienia, szczególnie jeżeli dotyczy to starszych osób, u których się pojawią jakiegoś rodzaju zaniki mięśniowe spowodowane bólem, to może być tak, że później po tej endoprotezie będą one już nie do nadrobienia.
No właśnie, bo Maciek, wspomniałeś o ważnej rzeczy, czyli pomimo tego, że ktoś ćwiczy, to te dolegliwości bólowe mogą być na tyle duże, że te ćwiczenia i tak będą... Stan tej osoby będzie na tyle bólowy, że te ćwiczenia będą musiały być mało intensywne, a co za tym idzie, będą tylko w jakimś stopniu hamowały te procesy osłabiania się mięśni.
Dobrze, to jakbyście mieli tak zebrać w prostych paru punktach plusy i minusy wszczepienia endoprotezy kolana, możecie się podzielić na grupy.
Nie wiem, czy można to traktować w kategoriach plusów czy minusów, nie? No bo to po prostu jest sytuacja bez wyjścia czasami. Więc plusem jest to, że no ktoś zacznie normalnie funkcjonować, szczególnie jeżeli już miał tak zniszczone kolano, że nie był w stanie na przykład chodzić po schodach, czy w ogóle jakkolwiek funkcjonować społecznie. No minusem może być tutaj to, o czym wspomnieliśmy wcześniej, czyli zrobienie endoprotezy u młodych ludzi, że ona na przykład będzie wymagała wymiany. Tak? W tej chwili mówimy, że 20-25 lat to jest mniej więcej żywotność tej endoprotezy, więc jeżeli ktoś miał zrobione, nie wiem, w wieku 40 lat, to istnieje ryzyko, że po tych 20-25 latach, oczywiście to też bardzo jest zmienne i uzależnione osobniczo, będziemy musieli zrobić reoperację, tak? Czyli wymianę tej endoprotezy.
Ja myślę, że takim poważnym plusem to jest to, że ktoś jest w stanie odzyskać możliwość normalnego funkcjonowania, chodzenia. Myślę, że nawet w niektórych sytuacjach uprawiania sportu, bo to zależy też od tego, jaki ktoś ten poziom aktywności sportowej miał przed zabiegiem i w jakim jest wieku i tak dalej, i tak dalej, ale zdarza się to.
No tutaj na przykład różnego rodzaju sportowcy ekstremalni, tak? Którzy często po wypadkach wracają do bardzo, bardzo ekstremalnych, wymagających czynności z na przykład endoprotezą kolana czy biodra.
No właśnie o to też chciałam spytać, czy dla tych osób zawodowo uprawiających sport, młodych, a nie takich, które mają zmiany już takie degeneracyjne spowodowane wiekiem, czy to jest szansa na to, żeby jednak funkcjonować normalnie, czyli wciąż ten sport uprawiać?
Dokładnie.
Jak najbardziej. No tutaj akurat nie kolana, ale za przykład niech nam posłuży endoproteza biodra, no to na przykład z endoprotezą biodra Andy Murray, jeden z najbardziej znanych tenisistów na świecie, cały czas zawodowo wykonywał swój sport i to na najwyższym poziomie, więc jak najbardziej jest to możliwe.
A jak wygląda życie po endoprotezie? Co się musi zmienić? Co pacjent potencjalnie musi zmienić jakby w swoich nawykach, może w tym, jak funkcjonuje, żeby ta endoproteza miała sens i cały zabieg nie poszedł na marne?
Czy przede wszystkim uważam, że decyzja dotycząca endoprotezoplastyki kolana to jest podpisanie też takiego oświadczenia, że się później będzie rehabilitowało.
I dbało o siebie po prostu.
I dbało o siebie, to znaczy po prostu zachowywało mięśnie w odpowiedniej kondycji i te tkanki w odpowiedniej kondycji, żeby odzyskać przede wszystkim funkcję tego kolana, bo to jest wymiana stawu. Oczywiście on już nie będzie bolał, ale to nie oznacza, że za tym poprawia się też kondycja mięśni, które też są w naszym ciele bardzo ważne. Ścięgien one normalnie zostają, więc żeby nas to kolano nie bolało i żeby zapewnić mu stabilność i taką funkcjonalność, żeby ono dawało radę w różnych aktywnościach, to bezwzględnie trzeba później swoje wyćwiczyć.
Czyli trybik w maszynie wymieniony, ale wciąż trzeba go tam oliwić.
Tak, ja tutaj chciałbym poruszyć taki jeden punkt, o którym nie wspomnieliśmy do tej pory, który jest taką trochę żółtą flagą przy endoprotezie i jest to otyłość. Tak? Dlatego, że wiemy o tym, że nadmierna masa ciała jest jednym z czynników ryzyka zmian zwyrodnieniowych, czy to globalnie przez jakieś tam czynniki zapalne, które są podwyższone w naszym ciele, czy po prostu przez zwiększone obciążenie na staw. I wiem, że niektórzy ortopedzi u osób z dużą otyłością nie chcą robić tych zabiegów, dopóki, nie wiem, nie zrzuci trochę wagi dana osoba. Co też wiemy, no ze zniszczonym kolanem i z brakiem możliwości ruszania się jest bardzo trudne. Tak, więc pamiętajmy o tym, że tutaj ta podwyższona waga może mieć też wpływ na to, jak to kolano po endoprotezie będzie funkcjonowało i to raczej negatywne.
Czy nawet abstrahując od tego, jak ta waga wpływa na samo kolano, no to nawet jeśli ktoś by się chciał podjąć protezy kolana, no to trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że no, duża nadwaga przede wszystkim jest problemem, jeśli chodzi o sprawność, że często też później w tym pierwszym okresie pooperacyjnie te podstawowe czynności są trudniejsze do wykonania, a co za tym idzie przy takim dodatkowym obciążeniu, którym jest waga, to jest to trudne zadanie.
O przeciwwskazania i tak się chciałam was jeszcze zapytać, więc już mamy jedno na liście, czyli ta otyłość może być takim przeciwwskazaniem, żeby jednak tego zabiegu endoprotezoplastyki kolana nie robić. Czy coś jeszcze?
To ja mam w głowie już od razu to, co chciałem powiedzieć w kontekście minusów samego zabiegu. Co może być takim minusem? No to to, że w sytuacji, kiedy Ktoś jest mocno chory metabolicznie, to znaczy właśnie ma cukrzycę, ma nadciśnienie i też może być chory kardiologicznie, czyli ma problemy z sercem. Czasami to znieczulenie ogólne, które jest do tego zabiegu potrzebne, jest tak dużym ryzykiem dla niego, że po prostu lekarze, czy to anestezjolog, czy ortopeda, nie chcą się tego, czy kardiolog przede wszystkim też, nie chcą na ten zabieg pozwolić ze względu na to, że balans zysków i strat, kiedy ktoś może mieć nowe kolano versus kiedy komuś może się stać jakaś poważna krzywda w trakcie zabiegu, jest niewarte tego, żeby żyć bez bólu.
Mhm. No tak.
Natomiast jeśli chodzi o inne przeciwwskazania do tego zabiegu, to ja takich nie znam.
No, te przewlekłe stany zapalne, które często są związane z tymi chorobami metabolicznymi, o których powiedziałeś, no one też będą wpływały na to, jak się będą goić tkanki, tak? Jak się będziemy regenerować po zabiegu. Czyli wiadomo, że jeżeli no, mamy tą cukrzycę, mamy jakiegoś innego rodzaju obciążenie metaboliczne, no to jest ryzyko, że po prostu to kolano będzie słabo się rehabilitować, słabo goić i że nie odzyskamy takiej idealnej funkcji bezbólowej, jaką byśmy chcieli po operacji.
To jeszcze trochę na koniec. Mamy o tym osobny odcinek, więc potem was odeślemy do niego. Na pewno będzie link gdzieś podany. Ale chciałabym, żebyście mi powiedzieli tak mniej więcej i naszym słuchaczom, jak wygląda trochę to przygotowanie właśnie do tej operacji, jeśli już faktycznie jest decyzja, ok, robimy ten zabieg endoprotezoplastyki.
No w
Ile to trwa, jak mniej więcej wygląda?
praktyce to wygląda w ten sposób, że próbujemy osiągnąć maksimum tego, co jest na dany moment możliwe. Ja akurat takich pacjentów prowadzę, powiedziałbym, sporo, więc możliwości są ograniczone ze względu na to, że często to są kolana już przykurczone, gdzie ten przykurcz tego nie da się poprawić. To się da poprawić tylko do jakiegoś stopnia. Ze względu na to, że tam są po prostu kostne zmiany, które w momencie, kiedy to kolano się zgina czy prostuje, one zaczynają blokować ten staw. Więc da się tylko i wyłącznie wyciągnąć, poprawić elastyczność tych tkanek, jak mięśnie i ścięgna, a co za tym idzie trochę poprawić ruchomość tego kolana. Ale według mnie bardzo istotnym czynnikiem jest to, żeby ktoś po pierwsze nauczył się kontrolować tego kolana, wykonywać już jakieś ćwiczenia, bo później jest o wiele łatwiej zaczynać po, jak i po prostu wzmacnianie mięśni przed zabiegiem, bo one naturalnie po zabiegu osłabną. To jest trochę podyktowane tym, jak ktoś przyjdzie, czyli jak pacjent przyjdzie, więc ciężko jest powiedzieć, jak to zazwyczaj wygląda, bo wygląda bardzo różnie.
Różnica pomiędzy miesiącem do operacji a 2 dniami do operacji?
Tak, natomiast zdecydowanie, zdecydowanie uważam, że taki miesiąc na ćwiczenia to jest minimum.
Minimum 3 miesiące, 6 miesięcy.
Fajnie.
Myślę, że 3-6 miesięcy to byłby taki optymalny czas, który pozwoliłby nam rzeczywiście jakieś wymierne efekty osiągnąć. I to, co też trochę mówił Kamil, wrzuciłbym do takiego ogólnego worka Edukacja, nie? Edukacja, jak będzie wyglądał ten powrót do sprawności po operacji, kiedy, co pacjent będzie mógł robić, i po prostu narysowanie jakichś takich ram czasowych, w których się poruszamy w tej rehabilitacji. No, z mojego doświadczenia wiem, że to po prostu robi dobrze ludziom, kiedy mogą sobie trochę tak odhaczać, tak jak ty tutaj, na którym etapie jesteśmy, odhaczać sobie dokładnie, co udało się już osiągnąć, co jeszcze przed nami.
Mhm. Na którym etapie jesteśmy? Kiedy skończymy? Kiedy będzie dobrze? Dobra, słuchajcie, to jakbyście mieli tak wyciągnąć jedną najważniejszą myśl z tego podcastu dla tych wszystkich, którzy tę endoprotezę kolana mają gdzieś tam w głowie albo w planach, albo już konkretną datę, to co by to było?
Ja bym powiedział, że jeśli bardzo wam dokucza noga i obiektywnie jeden, dwóch ortopedów powiedziało wam, że to kolano nadaje się już do protezy, ogranicza wam to mocno funkcjonowanie, macie trudności z chodzeniem, wchodzeniem po schodach i nie macie jakichś obciążeń metabolicznych, które mogą spowodować, że czy metabolicznych, czy kardiologicznych, czy jakichkolwiek innych, które mogą spowodować, że ten zabieg z jakiegoś dodatkowego tytułu będzie ryzykowny, to zachęcam do tego, żeby poważnie rozważyć tę operację, bo jest to zabieg, który rehabilituje się moim zdaniem bardzo dobrze. Oczywiście są jakieś wyjątki, jak w każdym zabiegu, natomiast rehabilituje się bardzo dobrze i jest naprawdę świetnym zabiegiem, który przywraca ludziom możliwość normalnego funkcjonowania.
Nic do dodania, Maciek?
Nie bójmy się endoprotezy, warto się do niej dobrze przygotować, ale sam zabieg, tak jak powiedział Kamil, zazwyczaj rehabilitacja jest skuteczna, te powikłania nie są częste, więc są częstsze wtedy, kiedy za bardzo odłożymy w czasie.
Ja mam nadzieję, że moi dzisiejsi goście rozwiali troszeczkę waszych wątpliwości i powiedzieli wam co nieco o tym zabiegu, o endoprotezie kolana. A moimi gośćmi byli Maciek Czajka i Kamil Kozakowski.
Dzięki piękne.
Dzięki.
Ja nazywam się Natasza Geldon. To było Talks for Life. W opisie do tego odcinka na pewno znajdziecie jeszcze link, który wsadza nam Paulinka i który będzie bardzo przydatny dalej dla was w działaniu. Także dziękujemy wam bardzo za dziś i do usłyszenia w następnych odcinkach.